Moi drodzy, dzisiaj w Ewangelii otrzymujemy bardzo cenną naukę o modlitwie. Jak ma wyglądać modlitwa chrześcijańska? Ta Ewangelia jest kontynuacją tego, co słyszeliśmy wczoraj. Wczoraj Pan Jezus przestrzegał nas przed modlitwą faryzejską, przed modlitwą tych, o których mówi gdzie indziej Pismo Święte, że ufali sobie, że są sprawiedliwi, że oni mają prawo do tego, by się czuć dobrze przed Bogiem, właśnie sprawiedliwi, bo wypełniłem wszystko, co powinienem, wypełniłam wszystko, co powinnam, jestem w porządku i dlatego mam prawo także do pewnych darów Bożych, do, do pewnej wyjątkowości w porównaniu z innymi. Tak wyglądała modlitwa faryzejska i tak może wyglądać i nasza modlitwa, w której czujemy się dobrze, patrząc na tych innych grzeszników, którzy są gorsi od nas, którzy być może do kościoła nie chodzą. Ale Pan Jezus przestrzega nas też przed inną postawą, o której mowa jest dziś. Mówi, modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich. Co jest istotą modlitwy pogańskiej? Lęk, lęk, nieznajomość Boga, nieznajomość Jego istoty. Lęk, który sprawia, że człowiek stara się przekonać Boga do tego, by był mu życzliwy, czy bogów. To jest głęboki problem także wielu chrześcijan. Kardynał Ratzinger, potem papież Benedykt szesnasty mawiał o ochrzczonych poganach. Jednym z tych wyznaczników właśnie pogaństwa jest lęk przed Bogiem i ta, te próby przekonywania Pana Boga, by mnie kochał, podczas gdy Bóg jest samą miłością. Dlatego Pan daje nam tę modlitwę, która jest bardzo szczególną modlitwą. Dodając wcześniej, wie Ojciec Wasz Niebieski, czego wam potrzeba, zanim Go o to poprosicie. Wy zatem tak się modlcie. Ojcze, Ojcze nasz. W tekście, w słowach, które używał Jezus w języku aramejskim, tam jest słowo Abba, które lepiej byłoby tłumaczyć poprzez polskie tatusiu. Ale sami czujemy, że to dla nas w naszej uczuciowości szłoby za daleko. Dlatego i polscy tłumacze zostali przy tym słowie Ojcze. Bo tak to, czego nas Pan Jezus uczy, to uczy nas prostoty dziecka wobec Boga. Wobec Boga, który jest naszym Ojcem.
Właśnie naszym tatusiem. Święty Paweł przestrzega Koryntian, żeby się nie dali odwieść od prostoty i czystości wobec Chrystusa, wobec Boga, tak jak w swej chytrości wąż zwiódł Ewę. Bo w istocie na tym polegało to zwiedzenie Ewy, grzech pierworodny, że Bóg oderwał człowieka od wiary w Jego miłość, od intymnej relacji z Nim, że przedstawił mu demoniczny obraz Boga, który wywołuje lęk, przed którym człowiek ucieka, ukrywa się, a jeśli się do niego zwraca, to wtedy, kiedy musi, kiedy widzi, że już nie ma innego wyjścia. Tymczasem modlitwa chrześcijańska właśnie to jest przede wszystkim ta relacja. Ojcze, tatusiu. Mówią ojcowie Kościoła, że cała ta modlitwa zawiera się w tym jednym słowie. Reszta jest tylko komentarzem do niego. Zresztą z Ewangelii widzimy, że ta modlitwa Ojcze Nasz, którą odmawiamy często, także w czasie mszy świętej, to nie jest formuła, ponieważ mamy dwie wersje tej modlitwy. Mateuszową, tę, którą słyszeliśmy teraz i którą używamy na co dzień, także w liturgii Kościoła, i wersję Łukaszową, inną, krótszą. A to po to, żeby wiedzieć, że nie chodzi o formuły. Chodzi właśnie o tę głęboką relację do Ojca, o to otwarcie naszego serca na Niego i to otwarcie naszego serca, ta dziecięca prostota i czystość w relacji z Nim, ona się odzwierciedla też w naszych relacjach z bliźnimi. Dlatego na końcu tej Ewangelii otrzymujemy jakby sprawdzian tego, czy rzeczywiście ta nasza relacja z Bogiem jest prawdziwą relacją, nieudawaną, szczerą, głęboką, bo jeśli taką jest, to mamy głębokie doświadczenie Bożego miłosierdzia, Bożej miłości, Bożego przebaczenia. I wtedy przebaczamy innym. Ale jeśli nie przebaczamy innym, to znaczy, że ta nasza relacja z Bogiem nie jest relacją prawdziwą, głęboką, tą właśnie Jezusową. Dlatego też jesteśmy wezwani też do tego, aby spojrzeć na nasze relacje z bliźnimi i zapytać się, na ile ta modlitwa, którą odmawiamy często, jest prawdziwą w naszych ustach, jest szczerą. Bo jeśli są tacy, którym nie przebaczyliśmy, nosimy w sobie złość, zawiść, pretensje, to znaczy, że nasza relacja z Ojcem nie jest prawdziwą relacją, że Łudzimy się co do swojej chrześcijańskiej pobożności. Przychodzimy do Pana, aby Go prosić, by zawsze była głęboką, prawdziwą relacją prostoty i czystości serca wobec Niego. Amen.